Cześć. Mam dla nas doskonałą wiadomość. Otóż przypadkowo znalazłem <clears throat> pliki, które uznałem za usunięte. Nagrania dotyczące pierwszej pary butów, w której pokonaliśmy dziesięć tysięcy kilometrów. Tak, dogrzebałem się do nich. Także ten film będzie uzupełnieniem pierwszego odcinka i skupię się wyłącznie na trzewikach. Do przejścia pozostało mi niecałe dwadzieścia sześć kilometrów, aby przekroczyć granicę pierwszych dziesięciu tysięcy kilometrów. Nadarzają się idealne warunki do tego, żeby zaprezentować Wam buty. Tak. Główne narzędzie pracy. To one. Niosły mnie przez województwo małopolskie, śląskie i opolskie. Okej, zestawimy ze sobą parę zużytą i zupełnie nową. Kupiłem takie buty. Nic Wam o nich nie opowiem. Nie będę czytał danych technicznych i tak dalej. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, może poszukać na stronie Decathlona. W zakładce buty trekkingowe. Nie ma ich zbyt wiele, więc powinniście bez większych trudności namierzyć te trzewiki. Tak wygląda bieżnik. Buty są o dwa rozmiary większe od poprzednich. Nie chciałbym doprowadzić do sytuacji, kiedy buty idealnie pasowałyby do stopy, nie zostawiając odrobiny wolnej przestrzeni. Tym bardziej, że mierzyłem je po czterech, pięciu kilometrach marszu? Nie, więcej. Ale stopa nie zdążyła jeszcze spuchnąć. Poza tym była raczej w takiej delikatnej skarpecie. Dlatego też wolę mieć but o numer za duży niż o pół numera za mały.
Są cięższe, ale za pół roku już ja się postaram o to, żeby <laughs> trochę ubyło mi z wagi. No i gitara gra, no co ja się będę nad tym produkował, no. Buty jak buty. Oby spełniły swoje zadanie. Uwaga, szykujcie się. Będzie się działo. Ale zanim do nich podejdę, to szybko opowiem, jak wyglądała nasza wspólna przygoda. Razem do dnia dzisiejszego pokonaliśmy dystans dziewięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery kilometrów i dwieście sześćdziesiąt metrów, a to oznacza, że pozostało nam do końca dwadzieścia pięć kilometrów i siedemset czterdzieści metrów, czyli jeden dzień marszu. Dzisiaj wypada trzysta dziewięćdziesiąty drugi dzień wędrówki, czyli można powiedzieć, że zamknąłbym się w puli trzystu dziewięćdziesięciu trzech, natomiast jutrzejszy marsz nieco skrócę o parę kilometrów, więc cała nasza przygoda zakończy się dopiero pojutrze. No chyba że coś się wydarzy, co sprawi, że będę szedł i szedł. Okej. Wędrowaliśmy w każdej porze roku, wiosną, latem, jesienią i zimą. Razem przemierzyliśmy województwo małopolskie, śląskie i jedną trzecią opolskiego. Wspinaliśmy się po górach, brodziliśmy w śniegu, w błocie, w rosie, przechodziliśmy przez łąki, pola, darliśmy asfalt, bruk, leśne i polne ścieżki spacerowe i nie tylko. Generalnie no wszystko, wszystko. No znacie historię, o, zwłaszcza te osoby, które powiedzmy w miarę na bieżąco śledzą to, co robię i publikuję. Nie było warunków atmosferycznych, których żeśmy nie doświadczyli, nie było terenu, którego, po którym żeśmy nie przeszli. I co z tych butów zostało? Zacznijmy od lewego. Wygląda tak. Muszę powiedzieć, że byłbym w stanie przejść w nich jeszcze co najmniej tysiąc kilometrów, może nawet i dwa.
Ale no nie przesadzajmy. Jeżeli postanowiłem, że będę je wymieniał co dziesięć tysięcy kilometrów, no to tak właśnie będzie. Mm, ubytki, no jest ich mnóstwo. Pierwsze zaczęły pękać sznurówki. Na początku zabezpieczałem je taśmą klejącą, a później zrezygnowałem z tego wiązania. Przeskoczyłem o jeden szczebelek wyżej. Powiązałem tutaj supły. Tu akurat zablokowało się na taśmie klejącej. I o dziwo, przez ostatnie miesiące nic się nie wydarzyło, nigdzie się nic nie przetarło. Spróbuję te patenty wprowadzić w tych nowych butach. Zobaczymy, czy to się sprawdzi od samego początku. Eee, no cóż, wszystko popękało. W ogóle tych butów nie konserwowałem, nie czyściłem, nigdy nie poświęcałem im większej uwagi, po prostu z nich korzystałem. Sznurówki są oryginalne, towarzyszą mi od samego początku. Okej, a teraz najważniejsza rzecz, podeszwa, no bo w końcu ona najbardziej oberwała. O, posłużę się ścianą. Dawać te sznurówki na zewnątrz. Pierwszy ubytek, pięta. Tu zaczęło się wszystko psuć. Później dziura pojawiła się nieco wyżej. O, zabezpieczałem to wszystko na różne sposoby. Najpierw wypychałem buty skarpetą od wewnętrznej strony, jedną, drugą, trzecią. Wiadomo, że z czasem się przecierała, więc dorzucałem kolejne. Aż w końcu zdecydowałem się na oklejanie podeszwy taśmą klejącą, dorzucając kolejną i kolejną i kolejną i kolejną warstwę, co sprawiało, że ta łata była troszkę grubsza. No tutaj jeszcze zachowała się skarpeta. Chyba się przykleiła. Podeszwy też są oryginalne. Nie wymieniałem ich w międzyczasie. Uznałem, że pociągniemy do samego końca. Zresztą jestem zdziwiony tym, że doznały tak mało uszkodzeń. Tutaj się zaczęła przecierać, ponieważ za późno zabezpieczyłem tą dziurę, no i piłowałem asfalt. Lewy but jest w bardzo dobrym stanie, wbrew pozorom. O wiele lepszym niż prawy. Prawy wyglądał tak jak ten, jakieś trzy tysiące kilometrów wstecz.
Ten, ten to dopiero oberwał. Chociażby z tego powodu, że moja lewa stopa jest trwale uszkodzona. W kość piętową mam wkręconą śrubę, co jest pamiątką z poprzedniej podróży. Popełniłem błąd, co zaowocowało spadkiem z wysokości czterech metrów na beton. Omal się nie zabiłem. Skończyło się na pogruchotaniu, roztrzaskaniu kości piętowej. Jako że ta stopa lewa nie pracuje tak, jak powinna, jej ruchy są ograniczone, to część obowiązków spoczywa na zdrowej prawej nodze, przez co sama stopa inaczej się układa podczas marszu. Także nogi nie pracują równolegle, tylko troszeczkę inaczej. Ha, już po niej można się zorientować, że z tym butem jest o wiele gorzej. Tak, to jest mój sposób na zabezpieczenie prawego trzewika. Zaraz dowiecie się, dlaczego tak to wygląda. Stworzyłem dodatkową podeszwę z taśmy klejącej, srebrnej. I później z każdym, z każdą kolejną dziurą, która się tutaj pojawiała, doklejałem kolejne warstwy. Od góry, od dołu. No, musiałem sobie jakoś z tym radzić. Chodź, kolego, chodź, chodź, pokaż się widzom. O. Z tej strony prezentuje się całkiem nieźle, ale nie dajcie się zwieść. Podeszwa zdarta jest pod kątem, tak na oko, nie wiem, dwudziestu stopni? Coś koło tego. Mm. Trudno się trzyma tego buta. Wszystko w nim lata. Tutaj doszło do pęknięcia na całej linii i zabezpieczyłem to trytytką, łapiąc te dwa oczka, przez które wcześniej przebiegała sznurówka. Historię sznurówek już znacie, jest dokładnie taka sama jak w przypadku poprzedniego buta. Taśma klejąca supełki i tego typu rzeczy. A co mógłbym dorzucić? No wiadomo, że tutaj wpadało mi mnóstwo kamieni w czasie marszu, gałązki, wbijało mi się tutaj wszystko, to co wbić się mogło. O dziwo nie, nie pokaleczyłem stóp. Chociaż spodziewałem się kłopotów wynikających z braku pięty. Co do pięty, to może zaczniemy w ten sposób. Tada! Taki prześwit.
To jest, to jest ubytek w pięcie prawego buta. Tutaj również na początku ratowałem się skarpetami. O, ten ubytek jest nieco mniejszy niż w lewym bucie, ale też w końcu się pojawił. Natomiast tutaj, o ludź, ta część buta trzyma się na takim małym, jednocentymetrowym fragmencie materiału. Natomiast tutaj na całej długości, jak widzicie, nic nie ma. Także śnieg, deszcz, błoto, kamienie, pył, jakakolwiek inna ziemia bez większych trudności dostawała mi się do wnętrza buta. No i cóż, trzeba było iść. Mimo wszystko, gdzieś tam starać się to wytrzepać. Ściąganie butów i wysypywanie kamyczków co piętnaście metrów w ogóle się nie sprawdzało, więc trzeba było zaciskać zęby i maszerować dalej. O, tak, tak, tak to wygląda, jak podniosłem go do góry. Nic tutaj się już nie trzyma niczego. Wszystkie warstwy się po, porozklejały. A to dobre. Zanim wziąłem się za nagrywanie tych butów, najpierw je porządnie wyczyściłem. Wysypałem zalegające w nich kamienie, wydziobałem resztki traw, jakieś nasiona, co tam jeszcze było, drobne patyczki i tak dalej. I chociaż macham nimi w tej we w te od co najmniej trzydziestu minut, to przed chwilą, dosłownie przed sekundą wypadł jeszcze taki kamyk. trzy milimetry. I gdzie on się tam uchował? Kto wie, ile jeszcze tego typu skarbów jest tam pochowanych? Przykro się z nimi rozstawać. Są tak samo sfatygowane jak i ja. Ale zasłużyły na odpoczynek. O tak. Wkrótce odeślę je do magazynu. Być może kiedyś, kiedyś w przyszłości staną się fajnym eksponatem, częścią jednej wielkiej całości. No, co żeśmy razem przeżyli, to nasze. Dzisiaj, kiedy przymierzałem nową parę tych samych butów, to czułem się, jakbym do tych, do tych o tutaj, Do podeszwy podwiązał dwie cegły. Nagle uniosłem się o jakieś dwa trzy centymetry wyżej. Dziwne uczucie. W ogóle dziwne uczucie towarzyszyło mi, kiedy stopę wsunąłem do jednego i drugiego buta. Czułem się no tak mało komfortowo. Natomiast później, jak wróciłem do tych, o, sama przyjemność. No trudno. Nasza przygoda powoli się kończy. Przez ostatnie miesiące część ludzi, którą mijałem na chodnikach, przeżywała, nie wiem, szok. Była całkowicie zaskoczona tym, w jakich butach maszeruję. Bo tak naprawdę tutaj na górze, powiedzmy od kostek w górę, wyglądam całkiem, całkiem normalnie. Jestem porządnie ubrany, wiecie, przeprany, czysty i tak dalej. I nagle jak się widzi takiego pacjenta i patrzy się na jego buty, to jest to taki kontrast. W międzyczasie dostałem co najmniej kilkanaście propozycji wymiany tych butów na jakieś inne, nowe bądź używane, ale nieznoszone. Za każdym razem odmawiałem. Taka jest idea, taka jest zasada. Jedna para ma mi wystarczyć na dziesięć tysięcy kilometrów. I nieważne, jak bardzo będą zniszczone, sfatygowane, muszę zrobić wszystko, żeby przetrwały, żeby dalej mnie niosły, dopóki nie przekroczymy kolejnej symbolicznej bariery. No, tamte w ogóle się nie odzywają. Są zszokowane perspektywą tego, co je czeka. Spoko. Damy radę, wytrzymamy. Te wytrzymały, to i wy wytrzymacie. No i tyle. Jeszcze dwa dni marszu.